Osoby z niepełnosprawnościami. Kiedy jesteśmy sprawni, nie doceniamy możliwości, jakie daje zdrowie. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wyglądałoby twoje życie jako osoby z niepełnosprawnością? Nagle zamiast chodzić, poruszasz się na wózku i nie masz jak dostać się do wielu budynków, a bariery architektoniczne spotykają cię na każdym kroku. Czy też jako człowiek niedowidzący nie jesteś w stanie odczytać rozkładu jazdy autobusów lub gwiazdek w zawieranych umowach i potrzebujesz poprosić o pomoc. Czym jest niepełnosprawność? O niepełnosprawności psychicznej lub fizycznej mówi się, gdy osoba doświadcza ograniczeń w zakresie podstawowych czynności życiowych adekwatnych do jej wieku. Zdolność do wykonywania czynności podstawowych może być ograniczona w różnym stopniu: całkowicie, poważnie lub umiarkowanie. Niepełnosprawność to problem dotyczący dziesięciu do piętnastu procent ludności w Polsce, co oznacza, że średnio co dwunasta osoba doświadcza dysfunkcji utrudniających jej życie. Do grupy niepełnosprawności związanych z ograniczeniami umysłowymi należą choroby neurologiczne i neurodegeneracyjne, jak Alzheimer, Parkinson czy udar mózgu. Intelektualna inność charakteryzuje również zespół Downa, autyzm czy zaburzenia sprzężone i choroby psychiczne. Z kolei fizyczne ograniczenia wiążą się z zaburzeniami funkcjonowania świata zmysłów człowieka, niedowidzeniem, zaburzeniami słuchu. Upośledzenia zdolności ruchowych mogą być wrodzone lub nastąpić wskutek wypadku czy amputacji. Niepełnosprawność może też wynikać z otyłości, dysfunkcji układu krążeniowo-oddechowego, jak astma, czy schorzeń metabolicznych i cukrzycy. Co czują i myślą osoby z niepełnosprawnością? Osoby z niepełnosprawnością, oprócz obiektywnych trudności, mogą często doświadczać niekorzystnych zjawisk psychologicznych i społecznych. Są to między innymi gorszy start związany z ograniczeniem możliwości edukacyjnych osób z niepełnosprawnością, brakiem pełnego dostępu do źródeł nauki i barierami w możliwości przyswajania wiedzy. International Disability and Development Consortium podaje, że co najmniej połowa z sześćdziesięciu pięciu milionów dzieci z niepełnosprawnością na świecie w wieku szkolnym nie korzysta z placówek oświatowych, co tłumaczone jest brakiem funduszy na finansowanie ich specjalnych potrzeb. Wykluczenie społeczne i izolacja związana z istnieniem barier komunikacyjnych i logistycznych utrudniających nawiązywanie kontaktów i współpracę z innymi ludźmi.
Szkodliwa litość i wtórne czynienie niepełnosprawnym, co powoduje zaniżone poczucie własnej wartości, stany depresyjne i lęki. Wynika to z porównań ze zdrowymi osobami, negatywnej oceny własnych ograniczeń i umniejszania możliwości, czyli koncentrowania się na tym, czego brakuje, a nie na tym, co jeszcze się posiada. Czego pragnąłby każdy z nas, gdyby dotknęła go niepełnosprawność? Podstawą dobrych relacji z innymi ludźmi jest zrozumienie wzajemnych potrzeb i życzliwość. Okazując ją sobie, budujemy społeczeństwo wzajemnie się wspierające i mocne. Doświadczając ograniczeń, ulegamy iluzji, że jesteśmy jedynymi w ten sposób pokrzywdzonymi przez los. Ważne jest wtedy wsparcie czy odniesienie pokazujące nam, że nie jesteśmy sami z problemem. Niepełnosprawni, tak samo jak osoby sprawne, potrzebują komunikatów wzmacniających ich wiarę w siebie i doceniających starania. Nie możemy obciążać innych naszymi negatywnymi przekonaniami o tym, jaką tragedią jest niepełnosprawność. Każdy z nas żyje jak może najlepiej w ramach dostępnych mu możliwości, pomnażając swój potencjał i talent. Osoby z niepełnosprawnością mogą być coraz bardziej pełnosprawne, jeśli doświadczają normalnego traktowania. Wystarczy, żebyśmy nie umniejszali możliwości, które posiadają i traktowali je tak, jak innych, tyle że z poszanowaniem ich ograniczeń. Osoby z niepełnosprawnością potrzebują zwłaszcza pomocy w zakresie tego, z czym nie są sobie w stanie poradzić oraz jak najmniejszej ilości barier stworzonych przez człowieka lub istniejących w naturze. Rozwój techniki oferuje wiele rozwiązań, które wprowadzane powszechnie bardzo zmieniły jakość życia osób z niepełnosprawnością, jak na przykład programy telewizyjne z językiem migowym dla osób głuchych, oznakowania i materiały tyflograficzne dla niewidomych i słabowidzących umieszczone w przestrzeni miejskiej czy w dziełach sztuki, strony internetowe dostosowane dla osób z dysfunkcją wzroku, niskopokładowe autobusy miejskie, huśtawki dla osób na wózkach inwalidzkich, szersze miejsca parkingowe dla kierowców lub pasażerów z dysfunkcją ruchu. Miejsca pracy doceniające możliwości osób z niepełnosprawnością, jak zakłady pracy chronionej czy spółdzielnie socjalne lub firmy z dostosowanymi stanowiskami pracy.
Czy osoby z niepełnosprawnością mogą być pełnosprawne? Przywiązanie do ograniczeń i niewiara w siebie może towarzyszyć każdemu z nas, blokując rozwinięcie posiadanego potencjału. Ważne jest, aby nauczyć koncentrować się na tym, co mamy, co działa i co nam służy dobrze. Przykłady niepełnosprawnych udowadniających swoje supermoce na szczęście coraz częściej docierają do opinii publicznej. Tacy bohaterowie budują morale i wiarę tak niepełnosprawnych, jak i pełnosprawnych. Nick Vujicic urodził się z całkowitym wrodzonym brakiem kończyn, a funkcjonuje jak pełnosprawna osoba. Ma rodzinę, jeździ po świecie i uczy innych, jak pokonywać swoje ograniczenia. Jan Mela, który stracił w wypadku lewe podudzie i prawe przedramię, nadał sens swojemu życiu, odkrywając świat i jako najmłodszy w historii podróżnik zdobywając obydwa bieguny Ziemi. Przykłady takie można mnożyć nie tylko w zakresie dysfunkcji ruchu. Znamy pełnosprawne osoby z niepełnosprawnością, intelektualnie upośledzonych malarzy, autystyków z niesamowitą pamięcią fotograficzną, niewidomych śpiewaków porywających serca i dusze, heroicznych sportowców paraolimpijskich, genialnych biznesmenów z syndromem Aspergera, głuchych mistrzów aktorstwa. Czego uczą nas osoby z niepełnosprawnością? Osoby z niepełnosprawnością pokazują nam często, że niemożliwe staje się możliwe, jeżeli usuniemy słowo nie. Kontakt z osobą z niepełnosprawnością jest testem naszej tolerancji i człowieczeństwa. Dzięki temu rozwijamy naszą wrażliwość i zdolność empatycznego traktowania innych. Czasem historie życia osób z niepełnosprawnością przyczyniają się do przewartościowania naszego życia. Dzięki zrozumieniu dla inności wzrasta nasz szacunek do siebie i życzliwość. Jednocześnie jako społeczeństwo uczymy się budować systemowe rozwiązania niedyskryminujące nikogo i wzmacniające wspólnotę obywateli. Niepełnosprawność powinna być troską nas wszystkich, bo nie dotyka ona nigdy jednej osoby, a całego systemu ludzi wokół niej. Opiekunowie osób zależnych często pracują na dyżurze, siedem dni w tygodniu po dwadzieścia cztery godziny. Na jakie zagrożenia narażone są osoby z niepełnosprawnością? Fakt bycia osobą zależną od innych i dysfunkcje wyznaczające zakres możliwości działania czasem bywają przyczyną nadużyć względem grupy osób słabszych. Osoby z niepełnosprawnością intelektualną cechuje często większa ufność, czasem brak krytycyzmu i naiwna wiara w każdego napotkanego człowieka.
Prowadzi to do przestępstw związanych z manipulacją, wyłudzeń pieniędzy i innych oszustw. Natomiast fizyczne niesprawności zmniejszają możliwość obrony lub ucieczki, jednocześnie zachęcając przestępców do ataku na słabszą z wyglądu ofiarę. Każdy z nas w różnych obszarach funkcjonowania jest pełnosprawny, a w innych nie w pełni sprawny. Przełamujmy zatem bariery. Różnice między ludźmi możemy uczynić pretekstem do prowadzenia wojen lub budowania pomostów do wzajemnego zrozumienia i wsparcia. Zdrowo funkcjonujące społeczeństwo jest naszym wspólnym interesem, jak i obowiązkiem.